Rozwój naszych ludzi to rozwój ATC Polska. Unleash the New to program skierowany do naszych specjalistów, umożliwiający odkrycie ich potencjału i aktywnie wspierający w drodze do zostania prawdziwymi liderami.
Uczestnicy programu otrzymali zadanie wytyczenia nowej ścieżki rozwoju naszego centrum. Efekty trzymiesięcznej pracy zespołów projektowych zostały zaprezentowane jury podczas wielkiego finału. W nagrodę zwycięski zespół wspólnie ze swoim mentorem odwiedzi jedno z europejskich Accenture Innovation Hubs.